Zacznę od tego, że to moja subiektywna opinia i nie musisz się z nią zgadzać. Nie przedłużam i przechodzimy do tego odcinka. Jak może wiecie albo nie, serię gier Speedway Challenge od lat wydaje firma Berobasket. Zacznę od tego, że nie ma zbyt wielu gier na telefon o Speedwayu, która by nie była od Berobasketu. Bez konkurencji firma ta miała, można powiedzieć, monopol na tym rynku, bo nie było godnego rywala. I właśnie 30 kwietnia w sklepie Play pojawiła się oczekiwana konkurencja. Speedway Heroes swoją grafiką przypomina troszkę grę Clash Royale. Mamy też tutaj skrzynki, tryb kariery oraz tryb rywalizacji, który niestety na razie nie jest jeszcze dostępny. Mówię niestety, gdyż recenzja tej aplikacji nie będzie pełna. Co do względów technicznych, żeby zagrać w Speedway Heroes, potrzeba włączonego internetu. Aplikacja na chwilę obecną w sklepie Play oceniana jest na 3,5 gwiazdki, nie za dużo, ale i też nie za mało. No dobrze, wstęp mamy za sobą, w takim razie przejdźmy do samej jazdy w grze, motoryka, fizyka itp. itd. Na początku, kiedy chcemy wystartować, w lewym dolnym rogu ekranu musimy nastawić moc silnika, by jak najlepiej wystartować i tylko to tak naprawdę kontroluje, jak szybko wystartujecie. Ja sam po raz pierwszy ściągając tę aplikację miałem duże nadzieje, a nuż będzie lepsza od Speedway Challenge, ale tylko kiedy wystartowałem, zobaczyłem... no właśnie to, co wy widzicie. Szybkość jazdy, można powiedzieć, nie powala. Sam pomysł i grafika jest bardzo ciekawa. No ale umówmy się, gdzie tu są emocje? Co ciekawe, w trybie kariery nie ma 4 okrążeń, są tylko 2 i tylko dla niektórych wyjątkowych levelach mamy prawo do przejechania 4 kółek. Co tu mogę jeszcze powiedzieć? Moja recenzja w tej chwili się kończy. A może jednak gra jest spoko, tylko przez moje przyzwyczajenie do gry Speedway Challenge odzwyczaiłem się od trochę wolniejszych gier. Sam już nie wiem. Pograłem sobie w karierę, przeszedłem parę poziomów, nawet doszedłem do tego wyższego levelu z 4 okrążeniami, ale nie umiałem go pokonać, bo nie ma tutaj jak wyprzedzać. Tu jest zero walki, tu nie ma praktycznie żadnych emocji. I wiecie jak to jest, zazwyczaj nagrody wypadające ze skrzynek powinny być mniejsze niż sama wartość tej skrzynki. Tymczasem otwierając skrzynkę za 10 tysięcy monet, potrafią nam wypaść nawet 25 tysięcy monet. Niesamowite. Ale żeby tutaj was nie zanudzić, przejdźmy już do oceny tej aplikacji. Za grafikę dostaje ode mnie 9. Grafika jest rewelacyjna i powiem szczerze, zachęciłaby mnie do grania, gdybym nie wiedział o późniejszych etapach gry. Przejdźmy do motoryki. Co ja tu mogę powiedzieć? Żużlowcy nawet nie składają się na łukach, jadą prostym motocyklem. Za to jest bardzo duży minus i ode mnie to jest 5 punktów. Bardzo was przepraszam, jeśli komuś ta aplikacja się podoba, ale dla mnie ta motoryka Nie jest, powiedzmy, znośna. Jeśli chciałbyś sobie powyprzedzać rywali, o ile uda ci się wejść dobrze w łuk, zapomnij o tym, jeśli jesteś chociaż ciut z tyłu i dotkniesz rywala, gra wyrzuci cię 2 metry do tyłu. Niefajne, nieskuteczne i w ogóle brak mi słów, by to opisać. Jeśli chodzi o ogólny pomysł producentów, to mogę dać między 7 a 8 punktów. Bardzo ciekawy pomysł z tymi skrzynkami, bo tego poniekąd w Speedwayu brakuje, ale jazda jest fatalna. Jest też kariera, chyba ma być tryb multiplayer, aczkolwiek ja nie będę w tym uczestniczył. No i na koniec ocenimy sobie opcje, jakie daje nam aplikacja. Możemy wykupić elementy nawet do 42 zł. Fajny pomysł ze skrzynkami, to jest bardzo duża opcja, ale bardzo duży minus za samą jazdę, więc za opcję tej grze mogę dać około 6 punktów, czyli nie za dużo. Oczywiście od razu mówię, że to tylko moja skromna recenzja i nie musicie się w ogóle z nią zgadzać. Sami ściągnijcie aplikację i zobaczcie, jak to wygląda. Jeśli pojawiłaby się jakaś nowa aplikacja na rynku żużlowym, od razu wezmę ją pod lupę, ale na razie za dużo ich nie ma i ja akurat skupię się na grze w Speedway Challenge. Aha, i małe ostrzeżenie. Gra Speedway Heroes może troszeczkę namieszać w głowie. Po pół godzinie grania w Speedway Heroes, tylko po to, by wam to nagrać i pokazać, jak to wygląda, przerzuciłem się na Speedway Challenge i byłem w szoku, nie umiałem się z powrotem dostosować, także nie polecam. Na dziś to tyle. Jeśli macie swój własny punkt widzenia o tej aplikacji, dajcie znać w komentarzu. Ja się z wami żegnam. Zachęcam do subskrypcji, do zostawienia łapki w górę oraz miłego komentarza. Do następnego odcinka. Na razie, cześć.